Dzień dobry, witam dzisiaj wszystkie osoby urodzone w znaku ryb. Witam na moim kanale Wróżka Ada. Drogie ryby, macie słońce w swoim znaku ciągle. Na pewno wielu z Was świętuje jeszcze swoje urodziny albo dopiero co skończyliście świętować. I to jest horoskop ogólny, więc nie z każdą osobą, rzecz jasna, może rezonować, nie może rezonować w znaczeniu odpowiadać. I na samym początku, jeszcze zanim przejdę do tego czytania, chciałam bardzo serdecznie podziękować za subskrypcję, za to, że Państwo tutaj zaglądacie, że lajkujecie, że komentujecie. Bardzo mi jest miło z tego powodu i bardzo, bardzo Państwu serdecznie za to dziękuję. Przejdźmy teraz do czytania już dla ryb na marzec. Proszę światło o ochronę i prowadzenie. A tarota odpowiedź dla osób urodzonych w znaku ryb na marzec 2021. Jakie energie przyjdą? Jakie zdarzenia, jakie wydarzenia? Na co należy zwrócić uwagę? Co będzie istotne? Wszystko, co może tarot powiedzieć o energiach, zdarzeniach, wydarzeniach, relacjach, emocjach dla ryb w marcu 2021 roku. Z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo. I zobaczmy ryby, drogie ryby, co tutaj macie. Macie tutaj taką trudną energię trójki mieczy, księżniczka pentakli i as buław. Może tak być, że Wy tutaj rozpoczniecie jakieś działania i albo te działania rozpoczniecie, bo tutaj mamy ogromny potencjał. As buław to jest potencjał. Ja się przygotowuję do tego, żeby zacząć działać. Tu jest dużo możliwości i te możliwości mogą dotyczyć zarówno spraw zawodowych, finansowych, bo Księżniczka Pentakli to też jest taki nowy powiew, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe. To jest taka umiejętność czerpania korzyści i też szukania tych możliwości do zarobienia pieniędzy. Ale tutaj też mamy taką trudną energię trójki mieczy, która mówi o tym, że jakąś decyzję być może trzeba będzie podjąć, czy jakieś działanie, które jakby nie do końca będzie Wam się podobało, nie będzie dla Was łatwe. Zobaczymy, jak to tutaj się przedstawi w poszczególnych sferach. Zobaczmy, co w sferze uczuć i relacji. Relacji partnerskich, małżeńskich, ale też towarzyskich, rodzinnych, z osobami bliskimi. Emocje dla ryb na marzec 2021. Księżyc. Macie tutaj taką kartę jak... Podobne karty macie jak baran. Widzę, że Wam się tutaj też pojawiają. Diabeł. No ale jest szóstka buław na szczęście na końcu. Także jeżeli będą trudności, to one zostaną przezwyciężone przez Was. Drogie rybki, Wy jesteście takim znakiem bardzo uczuciowym, takim właśnie delikatnym, uczuciowo, emocjonalnie często. Zobaczmy, co w sferze pracy, finansów do Was tutaj może przyjść. Dwójka mieczy, umiarkowanie, szóstka kielichów i księżniczka buław. Coś jest takiego, może być w Waszym życiu uczuciowym, drogie ryby, w marcu, co jest dla Was przedmiotem troski. Troski, ale też takiego poczucia zmęczenia tą sytuacją. Tutaj jest sporo niejasności, czegoś takiego, co jeszcze nie ujrzało światła dziennego. Coś, co jest obciążone błędem polegającym na tym, że nie znając różnych, nie mając różnych informacji, nie znając różnych faktów, czy też nie wiedząc czegoś, co powinniście wiedzieć, żeby czuć się stabilnie i bezpiecznie, możecie mieć skłonność do wyolbrzymiania czegoś, że coś Wam się może wydawać, że coś może Was niepokoić nadmiarowo, powodując właśnie taki stan ogromnego zmęczenia psychicznego, bo to jest karta, która mówi o tym, że jestem tak zmęczona, czy tak zmęczony tym myśleniem, tym zastanawianiem się, że już po prostu mam dosyć. Karta diabła też nie jest łatwą, ale ona mówi o tym, kolejna karta, która tutaj jest szóstka buław, to jest karta zwycięstwa, więc być może taka wasza Typowa dla Waszego znaku ogromna wrażliwość, taka może i trochę niestabilność tych emocji, może w marcu. Może będzie tak, że Wy się będziecie po prostu zastanawiały, drogie ryby, nad czymś, co nie istnieje tak naprawdę, albo co jest dla Was trudne i Wy za dużo o tym będziecie myśleć. Ale uda Wam się to przezwyciężyć, bo tutaj jest karta zwycięstwa. Tylko potrzeba działań z Waszej strony. Dlatego też ten as buław tutaj jest taką kluczową energią, która mówi o tym potencjale do tego, żeby nie poddawać się, tylko żeby jednak wziąć sprawy w swoje ręce i zacząć działać. A te działania przyniosą Wam tutaj zwycięstwo. Nawet jeżeli to jest tak, że Wy macie realne powody, żeby się czymś zamartwiać i to są realne powody w Waszym życiu z drugą osobą, to jeżeli podejmiecie odpowiednie działania, to przyniesie to efekt taki pozytywny, więc niezależnie od tego, na ile to jest przepuszczone przez Waszą dużą wrażliwość emocjonalną, a na ile to jest realne, działajcie, a wtedy będzie odpowiedni skutek. Wyjdziecie z tego obronną ręką. Zobaczmy, co jeszcze tutaj karty mówią dla Was, drogie ryby, na marzec. Marzec, emocje, relacje, ryby, marzec 2021. Co tu jeszcze Wam może powiedzieć? No właśnie, karta Księżyca jest podwójna. Coś tutaj jest dla Was mocno niejasnego. Coś tutaj Was bardzo mocno obciąża tak emocjonalnie. Wy się czegoś boicie bardzo. Ale jest tutaj, <laughs> to jest ciekawe, bo tu powieliła się karta Księżyca, a tutaj mamy giermek i księżniczka, to jest ta sama karta, tylko inaczej nazwana w innej talii. Czyli Wy jesteście już tak zmęczeni, że po prostu nic Wam nie pozostaje innego, jak spróbować jednak jeszcze ten ostatni zryw zrobić i zacząć działać po to, żeby budować na nowo swoje poczucie bezpieczeństwa w relacji. To jest też karta, która mówi o tym, że Wy musicie dostrzec w swoim położeniu chociaż najdrobniejszą rzecz, która pozwoli Wam odbić się od jakiegoś dna, która pozwoli Wam chwycić to szczęście z powrotem w dłonie.
I też wyciągnąć naukę z tego, co przechodzicie. <laughs> Niesamowite. Naprawdę to się bardzo rzadko zdarza, żeby tutaj karty, żeby się powielały. Mamy tutaj właśnie znowu tę kartę diabła. Znowu to jest powielenie tej karty. I no aż ciarki mam <laughs> na plecach, ale nie znaczy to, że tutaj jakieś diabelskie sztuczki są. Nie, absolutnie nie. Światło nas chroni. Natomiast to jest pokazanie tego, że wy musicie bardzo mocno tutaj popracować nad czymś, co jest trudne w waszej relacji. To mogą być różne rzeczy. Każdy z was, jeżeli to rezonuje z waszym życiem, może wiedzieć, czego to dotyczy, ta trudność. I tutaj jest karta, taka karta, która dopowiada. Oprócz tego, że wy musicie się zmierzyć z tym czymś trudnym w tej waszej relacji. Może to też są wasze jakieś, to może dotyczyć partnera, to może dotyczyć partnerki, ale to może dotyczyć również was samych. I teraz tutaj mamy kartę, która mówi o kimś, kto udziela nam pomocy. Tutaj jest wprost pomoc materialna, ale czasami to nie jest dokładnie tak. Możecie osiągnąć zwycięstwo, na przykład jeżeli dacie sobie pomoc w jakiejś sytuacji trudnej. Jeżeli tutaj jest coś rzeczywiście poważnego w tej waszej relacji z drugą osobą, może być tak, że wy nie będziecie mieć sami aż tyle siły, żeby pokonać te trudności. I trzeba wtedy umieć poprosić o pomoc i wtedy ta pomoc może pomóc wam to przezwyciężyć. Ale na pewno trzeba podejmować działania. Nie można tego zostawić tak po prostu. I zobaczmy, co tutaj macie, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe. Miejmy nadzieję, że tutaj będzie łatwiej. Ale zaczyna się wcale nie tak łatwo, bo mamy tutaj dwójkę mieczy, czyli macie, być może stoicie już albo staniecie przed jakimś wyborem, jakąś decyzją, która będzie dotyczyła Was, Waszej pracy. Może to będzie dotyczyć albo zmiany pracy, albo też umiejętności godzenia ze sobą Powiedzmy dwóch prac, które macie, czy dwóch rodzajów zajęć, bo to nie musi być jako coś takiego typu pracy, że ja mam umowę o pracę, czy zlecenie, czy coś takiego, ale coś tutaj zastanawiacie się nad tym, jak to pogodzić. I właśnie karta umiarkowania mówi o tym, że Wam się uda pogodzić coś, co jest na początku może Wam się wydawać trudne, że Wy nie umiecie podjąć decyzji, ale może ta decyzja będzie trudna. Tak samo jak ta trudna decyzja może dotyczyć właśnie tej sfery uczuciowej, ale karta umiarkowania też mówi o tym, że Wy dostajecie szansę, taką szansę, no można powiedzieć od wszechświata, że tutaj Wam się uda, ale musicie bardzo dokładnie zastanowić się, jak pogodzić różnego rodzaju obowiązki, na przykład z życiem osobistym, czy też z jakimiś innymi zobowiązaniami pozazawodowymi. I wtedy, jeżeli się zastanowicie, czy nawet zrobicie sobie taką na własne potrzeby takie rozeznanie, ile czasu poświęcam na to, ile na to, ile na to, to się może okazać, że ten wybór, który gdzieś tam na początku się Wam wydawał niemożliwy czy bardzo trudny do wybrania, może się okazać, że to wcale nie jest takie trudne, że znajdę równowagę, znajdę harmonię w moim życiu, jeżeli tylko coś tam, tak? Ale to już Wy najlepiej wiecie, jak należy zrównoważyć wypełnianie obowiązków, które trzeba wykonać, z innymi sprawami, tak żeby w sprawach zawodowych być w porządku wobec siebie, pracodawcy, wobec zobowiązań, które macie. Szóstka kielichów mówi o takim bardzo dobrym wsparciu ze strony otoczenia u Was w pracy, ale też mówi o tym, że ktoś może tęsknić do jakichś bardziej takich czasów, gdzie nie było właśnie tych obowiązków. Tutaj może to jest jakaś taka podpowiedź, że możemy tęsknić do czegoś takiego, co nie wymagało aż takiego żonglowania czasem, że fajnie było, kiedy się było dzieckiem, dokładnie. Ale czas jest taki, że trzeba Trzeba po prostu działać i ten as buław odnosi się też tutaj do tej sfery, bo mamy kartę księżniczki buław, która już za chwilę ruszy do robienia czegoś, do wypełnienia swoich obowiązków, więc może być tak, że w sferze zawodowej trzeba będzie pogodzić jakieś sprawy, które Wam początkowo będą się mogły wydawać nie do pogodzenia, ale one się dadzą pogodzić, tylko trzeba je bardzo dokładnie rozeznać, jak to ma wyglądać. I zapytajmy się jeszcze tarota, co tutaj może powiedzieć o sferze pracy finansów dla ryb na marzec 2021. As kielichów. To jest potencjał na to, że jak podejmiecie tę decyzję, to będziecie zadowoleni, rycerz kielichów, będziecie zadowoleni, że w końcu macie to za sobą, że Wy już wiecie, jak macie postępować, wiecie, co do Was należy. Tutaj jest taka karta, zaśmiałam się, dlatego że zestawienie szóstki kielichów, czyli takiej bardzo błogiej wręcz atmosfery, w zestawieniu z tą wieżą, która po prostu runie, jest zaskakujące. Zobaczmy, co tutaj dalej, zaraz powiem, co myślę. Może być tak, że jakieś wydarzenie przyjdzie i wcale ono nie musi być wydarzeniem trudnym, ale to będzie jakieś takie wydarzenie, które Was być może w sposobie myślenia sprowadzi do parteru, jak to się mówi popularnie. Może być tak, że Wy tutaj gdzieś tam zaczniecie albo się czuć zbyt, zbyt pewnie w tym środowisku pracy i przyjdzie coś takiego, co Was jakby wybudzi z tego takiego samozadowolenia albo z takiego poczucia, że no właściwie to ja nic nie muszę. Okazać się może, że jednak musicie, dlatego że tutaj mamy ósemkę mieczy i ona mówi o tym, że Wy możecie się czuć, sami możecie sobie narzucać jakieś takie myśli, że sobie nie poradzicie w działaniu. Może tak być. Ale to są Wasze myśli, które z reguły nie są adekwatne do rzeczywistości. To często my sami mówimy sobie nie, ja się do tego nie nadaję, nie, ja nie potrafię, nie i tak dalej. Ale tutaj przyjdzie do Was coś takiego, że Wy będziecie musieli ruszyć dalej, że Wy będziecie musieli z siebie wykrzesać jeszcze trochę tej inwencji, I spróbować dalej coś robić z nowymi siłami. Bo tutaj macie tutaj ten potencjał. Macie ten potencjał. Nawet jeżeli Wam się to do końca nie będzie podobało, ale dacie radę. Dacie radę, drogie ryby. Zobaczmy, co tutaj jeszcze Wam powie. Może coś rozjaśni, zwłaszcza w tym życiu uczuciowym, które tutaj no, niesamowicie się pokazało. Trudne energie, ale wyjdziecie z tego zwycięsko. Trzeba do tego mądrze podejść, jeżeli to rzeczywiście tak miałoby wyglądać. Poprosimy o kartę opiekuńczą dla ryb na marzec 2021. Karta opiekuńcza na marzec 2021. Czułość. Mów do siebie łagodnie, zachowaj w sobie cząstkę dziecka. No właśnie, nie obarczaj się za bardzo różnymi zmartwieniami. Nie obarczaj siebie winą. Bądź dla siebie łagodny. Dbaj o siebie uczuciowo, droga wrażliwa rybo, zwłaszcza w marcu. Życzę Wam wszystkie ryby, żeby Wam się pięknie ten marzec poukładał. Pamiętajcie, karty pokazują możliwości, karty pokazują to, co może być, ale to, co nie musi być. Nawet jeżeli coś się dzieje, to Wy macie swój los w swoich rękach, a nie karty. Wy możecie zrobić wiele, jeżeli tylko wiecie, w którą stronę pójść, ewentualnie kogo poprosić o pomoc. I tej wiedzy, tej świadomości ja Wam życzę, nie tylko w marcu. Serdecznie pozdrawiam i dziękuję za oglądanie, subskrybowanie, lajkowanie. Wszystkiego dobrego na marzec.